Witajcie. Dzisiaj piękna pogoda, więc czas na wizytę na kolejnym zamku. Zamek Grodziec to późnogotycki zamek położony w pobliżu wsi Grodziec na szczycie wzniesienia o tej samej nazwie. Mam do przejechania jakieś dwadzieścia kilometrów, więc za chwilkę tam będziemy. A tymczasem w drogę.
Skręć łagodnie w lewo.
Zamek został wybudowany na bazaltowym, powulkanicznym stromym wzgórzu na wysokości trzystu osiemdziesięciu dziewięciu metrów. Widoczny jest z daleka. A można do niego dojechać malowniczą drogą, która prowadzi aż do samego zamku.
No i jestem na miejscu. Pierwszym właścicielem był książę Bolesław pierwszy Wysoki. Powierzchnia użytkowa zamku to trzydzieści siedem tysięcy osiemset metrów kwadratowych, a jego budowa rozpoczęła się w roku tysiąc sto pięćdziesiątym dziewiątym. Zamek góruje nad okolicą już od dziewięciu wieków. Wejścia do zamku są dwa. Jedno dla koni, drugie dla ludzi. Most, który do nich prowadzi, był kiedyś zwodzony, a zamek był otoczony fosą.
We are made of love. Face your fear and count the We are made of
Pierwsze wzmianki o zamku Grodziec pojawiły się w tysiąc sto pięćdziesiątym piątym roku i pochodzą z bulli papieża Hadriana czwartego. Dwadzieścia lat później książę Bolesław Wysoki nadał przywileje cystersom z Lubiąża. Oprócz wzmianek z trzynastego wieku dotyczących dwóch kasztelanów grodu, niewiele wiadomo o losach zamku, który w tamtym okresie był drewniany. Henryk Brodaty zastąpił drewnianą budowlę murowaną, a ta na przestrzeni wieków była rozbudowywana. Okres wojen husyckich bardzo doświadczył gród. W tym czasie rezydować mieli tutaj rycerze rabusie. Dobyty i pogwałcony wojnami zamek został splądrowany i zniszczony. Za czasów Fryderyka drugiego Grodziec stał się jedną z piękniejszych rezydencji gotycko-renesansowych na Śląsku. W czasie wojny trzydziestoletniej zamek Grodziec stał się schronieniem dla mieszkańców poszukujących bezpiecznej przestrzeni dla swojego dobytku. Budowlę wzmacniano, jednak finanse nie pozwoliły na realizację wszystkich planów. Konsekwencją było zdobycie i zniszczenie zamku Grodziec przez wojska księcia Albrechta Wallensteina.
Dopiero w tysiąc osiemsetnym roku, kiedy właścicielem dóbr został książę Rzeszy Jan Henryk szósty von Hochberg, podjęto efektywne prace konserwatorskie i rekonstrukcyjne. Starania te przerwała kampania napoleońska. Mimo że zniszczony donżon i palatium nie zostały odbudowane, to w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku zamek Grodziec stał się turystyczną wizytówką i uchodził za pierwszy w Europie zabytek, który przystosowano do turystycznych celów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku nazistowski polityk Herbert von Diepkens stał się kolejnym właścicielem zamku. W czasie drugiej wojny światowej znajdowała się tutaj kwatera Wehrmachtu i szpital polowy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zamek Grodziec uległ dewastacji. Skradziono zabytkowe zbiory, spalono dachy. Zamek stał opustoszały aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Wtedy rozpoczęto na nim prace porządkowe. Rekonstruowano elementy architektoniczne, które uległy zniszczeniom i kradzieży. Po wojnie w zabytku mieścił się Instytut Zootechniki Polskiej Akademii Nauk. Może nawet najważniejszym punktem wycieczki na Grodziec są platformy widokowe umieszczone na wieżach, a także możliwość spacerowania po koronie murów pałacu, skąd rozciąga się rozległa panorama Pogórza Kaczawskiego, masywu Ślęży i Karkonoszy.
Zamek Grodziec jest niewątpliwie wielką atrakcją turystyczną Pogórza Kaczawskiego, co przekłada się na dużą liczbę zwiedzających, których wita przyjaznym klimatem i luźną atmosferą. Sala wielka na parterze, sala rycerska i pokoiki księżnej, pokój książęcy oraz kaplica. Romantyczna forma zamku i jego atrakcyjne położenie sprawiają, że niemal przez cały rok tętni on życiem. Organizowane są tutaj turnieje rycerskie, widowiska teatralne, występy grup muzycznych, a także liczne imprezy i festyny związane z życiem kulturalnym lokalnej społeczności.
Podzamcze, interesujące, obecnie zaniedbane, porośnięte dziką roślinnością, jest częściowo wykorzystywane jako parking dla turystów. Dookoła zamku prowadzi ścieżka, na której bujna zieleń i odgłosy licznego ptactwa dopełniają klimatu zamku. Ja kończę swoją wizytę na zamku Grodziec. Na pewno nie jest to ostatni zamek, który odwiedzam. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnych filmach.